Witamy w kolejnym odcinku Przygód Montka. Teraz będzie Montuś biegał za patyczkami. O, tu już mam drugiego. To już morda chce. Już chce. <laughs> No chodźmy, idziemy. No. O, jest przygotowany. O, już łapa przygotowana do akcji. Już jest, już chłopak patrzy. No, Montek. <laughs> No. Tu na górę. Na nasyp. No, a patrzę, patrzę, co robię. Jaki cwaniak. Jaki cwaniak. Dawaj patyka, bierz patyka, idziemy. Chodź, patykarzu. Pójdziemy w jego miejsce najpierw. Tu sobie. Na razie, o. Siurnął. Tak, jest piękny. Siur boczny. <laughs> No i idziemy dalej. O, a tu właśnie mój blok. I już mam blisko Brynicę. A tam stawiki. O, wystarczy przejść przez most tam. O, i mam tu całkiem zielono. Pyk, już jesteśmy. No, chłopaku, leć tam, leć tam, chłopaku. On tak grzeczny jest. O. No, czeka na mnie, bo zmieniałem rękę. 17. Nie, 18 jest, a o 19 live. Więc mamy godzinę. Czekaj, Montuś. Albo leć już, leć, leć, chłopie, leć.
No i ta prawa też tam lekko spocona, ale ta prawa mniej trochę. No ale to wysłałem to zdjęcie do Warszawy, no i zobaczymy, co mi jutro gwarancję powie.
Chodź.
Jak jutro będzie decyzja.
O.
No.
A tu Brynica.
No zobaczymy. No jak nie klepną, no to
A tu Montka Polana po prawej. A tu ławkę nam skasowali. Kiedyś była ławka na środku. I było super. I tu jest rzucanie Montkowi do oporu. Ale tu chyba padało dzisiaj. O, jest badyl już. Szeryf patyków zauważył. I nic się nie ukryje przed nim. Nic się nie ukryje. Już czeka, czeka. Na swoim miejscu. Zostawimy smycz. Mam tylko jedną rękę. Tu jakiś mini badylek jest. O, jest.
Chodź, chłopaku, chodź. Idziemy. O, grzeczny chłopak. O, już chciał skoczyć i zabrać panu. Już chciał, ale jest radocha. Patyczek. No, Montek. No. Dajesz, chłopaku. Tak jest. Brawo. I teraz ten wielki badyl. Użeż ty chorobo, patrzcie, już mi zabrał. Się zastanawiam, gdzie mu rzucić, a on już. Skok Tarzana i mamy to. Ty, dziabągu, ty, mordo, kochana. No, teraz będzie latał z tym wielkim, bo o, denerwuje się, bo mu rzucam dwa, ale wielkiego nie wypuści, bo przecież trzeba mu rzucić większego, żeby oddał mniejszego. Inaczej nie da rady, bo to jest cwaniak. Cwaniak z Sosnowca. O, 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 o. Cwaniaczku, cwaniaczku, ty, mordo. Nasyp, żeby klata mu się rozwijała. Już i tak ma fajną klatkę piersiową. O, o. Gdzie ten patyk, mordo? Gdzie on jest? Szukaj, Montuś, patyczka. To jest ten patyk, tak. Mniejszy przyniósł. Dobra, później tam pójdziemy za tym większym. Ale na razie musimy sobie radzić. O, Montek, teraz tamta górka. Puu! Lecisz. Tak jest. Tak jest, chłopaku. Brawo dla chłopaka. Dobry Montuś, kochany piesek. Kochana morda. Tu takie maleństwo leży. O, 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 już go szeryf patyków patrzy. Już patrzy. O, już podniecenie. Już radocha. Tak. Tak. I dawaj na górkę. Tak jest. I do Brynicy. I pływamy. <laughs> Żartowałem. No i gdzie ten patyk, łajzo? Bez patyka nie przychodź. Ciekawe. Co wymodzi. No gdzie masz patyka? Szukaj patyka. A no, wcześniejszego sobie znalazł, wcześniejszego. No i dobrze, ten jest nawet lepszy. Brawo dla Montusia. Kochany Montuś. Super piesek. Czekajcie, szukamy czegokolwiek. Są jakieś malizny? No, Montek. Jesteś? No jakby cię nie było. Fu! No. No, jak taką maliznę rzucę, to tak nie bardzo, bo przecież większego ma w pysku. Ale jak się go podpuści... O! Dajesz, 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 chłopie! Dajesz, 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 dajesz! Poszedł! Poszedł. No, pięknie, brawo. Super piesek. Super Montuś. Zaraz będzie odpoczynek, chłopcze.
O, no uwaga. Patrz, już przygotowany, już w konia go zrobimy. Puu! Nie ma. <laughs> Puu, dawaj tam. Jest. No. Gdzieś tego dużego zostawił. Trzeba być szybszym od niego. Kurwa, nie da się. Już się nie dało, już się nie dało. Już bestia szybsza. Uch, ty chorobo, ty. Ty mordo. <laughs> Już zabrał. Zabrał już. O! Jest Montek. Słoneczko wyszło. Gdzieś tu. O. Znowu ptaszki ładnie śpiewają. O, Montek pełne skupienie, zbliżenie na twarz, na mordkę. O, patrzcie, Montek się czai. Montek się czai, bestia się czai, pies Baskervillów przygotowany do akcji. Kino wielkości śliwki. O, do dziury wpadłeś? Do dziury to uważaj, jak chodzisz, chłopcze. No, jedziemy. Fuu! To jest. I tu jeszcze jeden na szybko. Dawaj tam na... Fuu! Ale gdzieżby z mniejszego na większego zamienił? Gdzieżby? Ten patyk to najlepszy. Jakby go zostawił, to by poskakał, ale jak ma dwa, to nie skacze. O, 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 Montuś, Montuś w akcji. Po, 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 po. <laughs> Jeden, dwa, trzy, cztery. Jesteś lekki jak ptak. Fuu! Poszedł. No. Odpoczynek tam. Odpoczywamy, chłopcze. Odpoczywamy. No i to jest mądry piesek. Odpoczywamy. Pobiegałeś? No. Odpoczynek. No nie musisz już szukać tamtego patyka. Gdzieś go wcięło. Masz większego? Odpoczywaj. Musi go znaleźć. Musi. Musi go znaleźć. No gdzie on jest? Jest! To ten, tak. No to odpoczywamy, chłopcze. Odpoczywamy. A może jeszcze hopkę zrobimy? A nie, niech odpoczywa. Pięknie leży. Montezuma, zwany Montkiem potocznie, Montusiem, a inaczej Montenegro, Monteskiusz, Monpatrol. <laughs> Moon Patrol zwany.
Monteneusz, o. Montiusz, Montusio, Monty. Kochana mordka. Montek, Montek, masz tutaj, zobacz. Kochana, o tak, tak, zabiorę ci już. Myślę, żeby ci zabrać. No tak, tak, trzeba uciec z patykiem, pan może zabrać przecież. Tam, odpoczywać na górze. Odpoczywać mi tam. Ja sobie zapalę. Chociaż dla was to nie będzie ciekawe. O, obserwacja ptaków. No, a tam chodzimy, o, po drugiej stronie. Tam, gdzie ta pani idzie, to my rozpoczynamy spacer. Tu za mostem w lewo. Tutaj dziadki mieszkają, tu Montka zostawiam, więc mam blisko. Jak idę do pracy, to o, tam mój blok, a tu fru, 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 Montuś do dziadków i fru, jest. A my idziemy tam na spacer i tu w lewo na stawiki i tam naokoło, albo tam prosto, a tam teraz robię rurę, albo tam prosto na borki. Najazd na przystojniaka. Najazd na przystojniaka. No, aleś ty jest przystojny, chłopcze. Najpiękniejszy na osiedlu, tak. Jest, nohal ząbki białe, a nohal wielgaśny. O, jakie ładniuśkie to jest. Przystojniak roku, Johnny Bravo wysiada. Dupcia wąska, klata szeroka. Łapki jak u niedźwiadka. A kinolek, o, jakie kinolki fajne. O, nie wiem jak waszym zdaniem, ale moim zdaniem wilczury to są najładniejsze psy, a ten kinol już i ta buźka to jest po prostu mistrzostwo świata. Już nie ma ładniejszych piesków. I jeszcze jak im coś mówisz, nieraz tak głową kiwają, nie wiem, czy on będzie teraz. Montek! O, a idziemy do Ewy? A może kota idziemy upolować? Albo kaczkę byś zjadł? <laughs> O, no jak go nie kochać, zobaczcie. Dawaj buziaka tutaj. Buziaka dawaj, buziaka. Dawaj telefonowi buziaka. Dawaj buzi. Tak. <laughs> Ty mordo kochana. No. Jest. Żebyśmy poskakali trochę, ale nie wiem. O, jak już tego wziął. Połóż go. Połóż tego badyla. Połóż tutaj, tego bierzemy. O, nie, nie, nie oddam. Nie oddam, bo najfajniejszy patyk w zasięgu wzroku. No.
O, tak, tak, tak. Nieraz jak ludzie słyszą, jak rzuca mu tak patyka, a ma drugiego i się denerwuje, to myślą, że to groźny pies jakiś jest. No, a on tylko przecież się denerwuje, że ma jednego w gębie, a drugiego by chciał mieć. Tak Ringo nieraz. No, gdzie z tą mordą, jak ja ci chciałem go wziąć? O, w hokeja będziesz grał teraz? Kij hokejowy wziąłeś? Hokej? Hokej? <laughs> Hokej? O, poszedł. Montek gra w hokeja, na bramce mógłby stać. O! Hopka! O, słabo coś, ale jest w zębach. Jest w zębach, no. Montek. Hopa. Pio! Ponad kadr. No teraz Michael Jordan, chłopcze. Teraz Michael Jordan. Dawaj to, dawaj to. Och ty cholero, ty. To jest morda. Dawaj to. O, no, dawaj. No, tam, fu. Hopa, hopa. Złapane. I dajesz tam, chłopcze. No pięknie. No, a gdzie on dał tego wielkiego? No, teraz nie wie nikt. Gdzie dałeś tego wielkiego patyka? Szukaj wielkiego patyka, chłopcze. No. <laughs> I wszystko jasne. A ktoś mówił, że psy nie są mądre. Widzieliście? To jak czym więcej rozmawiasz z psem, tym on więcej wie na ten temat, się uczy szybciej. Brawo, Montusiu. Ty to jednak masz łeb, widać po rozmiarze. Pusty nie jest też. No. Prawda? Prawda, kochanie? Montek! No, zmęczyłeś się, odpoczywaj. O, zdjęcie z profilu. A co my tu mamy? Jeszcze hopkę byś zrobił. No. Hopa. Pięknie. No. Hopka, chłopcze. Pięknie. I ostatnia hopka. No. Hopka. Brawo. I odpoczywamy. No to weź, weź, bo wezmę, no. Ale dobry piesek, super piesek. No, chłopcze. Brawo. Brawo. Śpiocha tu masz, poczekaj. Dawaj śpiocha. Dawaj oczko.
No, jedną ręką to... O, jest. Dobra, morda. Kochana. No to co? Kończymy, mamy 15 minut z groszami. Oto zbliżenie na przystojniaka Montka. O, tak. Montuś, fajnie było, nie? No. Ale fajowsko. Patrzcie, jaki zadowolony. Jak się cieszy. Jest przystojniak, jest kochany. Kochany jesteś, chłopaczku, kochany. Pancio cię kocha. O, co tam idzie? Szarik to przy tobie normalnie jakiś niedożywiony luj. <laughs> No, to co? My dziękujemy bardzo. Montusiu, chodź no tutaj do mnie jeszcze. Chodź no tutaj. Siadaj. Siadaj grzecznie. Siad. Siad. A nie leżeć. On zmęczony ma w dupie. No, dobra. Dziękujemy bardzo za obecność. I proszę tutaj zaszaleć też z tym filmikiem Montka, bo to jest pies jedyny w swoim rodzaju. Retro Dog. Pozdrawia Montuś i Borsuk.